Witajcie serdecznie. Prawdopodobnie najbardziej niezawodna marka świata ma 12-woltowy problem. Chodzi o małe akumulatorki w hybrydach, przez które czasem nie daje się uruchomić samochodu. W tym odcinku pokażę ciekawe fakty, wyjaśnię, o co chodzi i powiem, jak sobie z tym radzić. Sprawa dotyczy głównie Lexusów i Toyot, ale nie tylko. Okazuje się, że problemy mogą występować także w hybrydach innych marek, a nawet w samochodach elektrycznych. Na wstępie szokująca informacja od Lexus Polska. Kilka dni temu na oficjalnym kanale Lexus News pojawił się film, w którym przedstawiciele przyznają, że jest problem i mówią, co zrobili, żeby to naprawić. Link do filmu w opisie. W skrócie chodzi o to, że nabywcy nowego modelu LBX w krótkim czasie po odbiorze z salonu mogą mieć problemy z uruchomieniem tego auta. Winę ponosi mały akumulator kwasowy odpowiedzialny za aktywację systemów pojazdu. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że po prostu montowano kiepskie akumulatory. Z filmu wynika jednak co innego. Chodzi o to, że na etapie produkcji i transportu akumulatory rozładowują się, dochodzi do ich głębokiego rozładowania, a czas transportu przy podróży z Japonii do Europy działa ewidentnie na niekorzyść tych akumulatorów. Tak naprawdę prowadzi on do ich całkowitej degradacji. I potem, kiedy samochód trafia już do dealera, to nawet jeżeli dealer go podładuje, to to pomaga tylko na chwilkę, bo na dłuższą metę to podładowanie już nic nie daje, dlatego że akumulator jest uszkodzony. Eksperci przekonują, że już wiedzą, o co chodzi, wdrożyli nowe procedury i tego typu sytuacje nie będą mieć miejsca. Stan akumulatorów jest na bieżąco monitorowany w trakcie na każdym etapie produkcji, a dodatkowo bardzo dokładnie sprawdzany przed sprzedażą samochodu. I wszystko fajnie, tylko że niespełna rok temu oglądałem bardzo podobny film, ale nie na kanale Lexus News, tylko na kanale Motoprawda u Pawła Rygasa. Z tego filmu dowiadujemy się, że występują pewne problemy z akumulatorami w hybrydowych Toyotach. A żeby było śmieszniej, właśnie wtedy w tle była premiera Lexusa LBX. Przypominam zatem chronologię. 2 lata temu Motoprawda sygnalizuje problem. Rok temu Toyota na kanale Motoprawdy przyznaje, tak, wiemy, o co chodzi, wdrożyliśmy procedury, mamy nowego poddostawcę akumulatorów i będzie ok. Teraz pojawia się kolejny odcinek akumulatorowej sagi. Tym razem na kanale Lexus News przyznają, że jest problem z akumulatorami w LBX-ach. Tym razem nie jest winny sam akumulator, ale raczej proces produkcji i wielomiesięczny transport. Jest nowa procedura, są poprawione akumulatory i będzie ok. Wtedy chodziło o auta produkowane w Europie i o wpadkę z jakością akumulatorów. A teraz chodzi o samochody sprowadzane znacznie dłuższą drogą z Japonii i o problem ze spadkiem napięcia w akumulatorach na taśmie produkcyjnej, a także podczas transportu. Ale prawda jest taka, że wciąż sprawa dotyczy akumulatorów i wciąż się ciągnie. O co tu chodzi? Objaw jest taki, że po kilku albo po kilkunastu dniach postoju hybrydowa Toyota czy Lexus nie dają się uruchomić. Nie działa centralny zamek, a po otwarciu drzwi kluczykiem i wejściu do samochodu widać czarne ekrany, ciemność. Dlaczego tak się dzieje?
Dlatego, że wyczerpał się prąd w małym 12-woltowym akumulatorze, który jest malutki, bo służy tylko do aktywacji elektroniki pokładowej. On nie napędza rozrusznika, bo to przecież hybryda. On służy tylko do tego, żeby otworzyć zamki i aktywować system, to znaczy aktywować ten duży akumulator hybrydowy. A prąd się wyczerpuje, bo kiedy samochód stoi zaparkowany, to tak czy inaczej nieznacznie pobiera sobie prąd z tego akumulatora. Minimalnie pobiera na podtrzymanie elektroniki, nieco więcej na przykład na alarm. Trochę prądu idzie na każde otwarcie zamków w drzwiach i znacznie więcej prądu idzie na sterowanie podnoszoną tylną klapą, jeżeli w jakimś samochodzie jest takie wyposażenie i z tego korzystacie. Podobno, ale tego już nie jestem pewny, jakaś pewna porcja prądu podczas każdego otwarcia drzwi kierowcy idzie na zasilenie układu hamulcowego. Dlaczego ten akumulator nie wyrabia? Z założenia miał to być akumulatorek pomocniczy, więc producent dał tam naprawdę maleństwo. Najmniejszy z możliwych i najtańszy. Zajrzałem sobie do hybrydowej Corolli sąsiada. Ma 45 Ah i wymiary 20 na 15 cm. Jest tak ciasno zabudowany, że ciężko wsadzić większy. Ale jak się ktoś uprze, to są. Nawet w ASO Toyoty można znaleźć akumulatory o pojemności 55 Ah. A jaki jest akumulatorek do Lexusa LBX-a? No też nie za bogaty. Ale wiecie, co w tym wszystkim jest takie śmieszne? Lexus w swoim sklepie internetowym poleca, że jak już zamawiacie taki akumulatorek, to warto przy okazji zamówić jeszcze firmową czapkę. A gdyby dać jednak coś lepszego, na przykład AGM. Odgrzebałem naprawdę stary materiał, ale nie chodzi o film na YouTubie, tylko o tekst na Spiders Webie napisany przez Tymona Grabowskiego, który w 2020 roku miał problem z małym 12-woltowym akumulatorem w hybrydowej Toyocie żony. Tyle tylko, że wtedy to była jeszcze prawdziwa motoryzacja i w tamtej Toyocie akumulator nie był taki najtańszy z najtańszych, jak to teraz montują, tylko drogi AGM. No i rzeczywiście było lepiej, bo ten jego AGM wytrzymał mniej więcej tyle, ile wytrzymują akumulatory w zwykłych samochodach. W końcu się poddał, ale myślę, że jeżeli Tymon w miejsce tego starego AGM-a kupił nowy, taki sam, no to pewnie działa do tej pory. Co daje AGM? Akumulatory wyższej klasy, na przykład EFB albo jeszcze lepiej właśnie te drogie AGM, znacznie lepiej znoszą głębokie rozładowania i częste rozładowania. A zatem, jeżeli rozładuje Wam się taki akumulator AGM, to wystarczy go potem naładować i będzie jak nowy. A zatem być może, gdyby w Lexusach montowano akumulatory AGM, takie jak miał złomnik w swojej starej Toyocie, to być może, gdyby te samochody z tymi akumulatorami przyjeżdżały do salonów i w salonach były od nowa naładowane, to prawdopodobnie nie sprawiałyby takich problemów, ale to jest tylko taka moja hipoteza. Trzeba jednak podkreślić, że jeśli ktoś jeździ rzadko i na dodatek na krótkich dystansach i samochód długo stoi, no to nawet taki AGM mu nie pomoże. Więc możliwe, że ktoś tam w centrali u producenta uznał, że to się i tak nie opłaca.
I rzeczywiście, jak tak pomyśleć, to prawdopodobnie Toyota wyszła właśnie z takiego założenia i zamiast montować tam droższe, lepsze akumulatory AGM, to zmontowała taki film. To nie jest żart. Na oficjalnym kanale Lexusa pokazują, jak typowa użytkowniczka Lexusa LBX może sobie we własnym zakresie naładować akumulator. Akumulator jest gdzieś schowany, pewnie w bagażniku, więc otwieramy maskę, podpinamy się do bieguna dodatniego w skrzynce bezpieczników i do masy we wskazanym na filmie miejscu i czekamy, aż się naładuje. Ekstra wygląda na końcu filmu ten napis Experience Amazing. A akumulator litowy po pierwsze jest drogi, bo cena takiego akumulatora to jest chyba około 1600 zł, a po drugie, no ja nie jestem specjalistą w tej kwestii i nie chcę Wam tutaj niczego doradzać. Potraktujcie to raczej jako taką zwykłą ciekawostkę czy plotkę. Może ktoś mądrzejszy ode mnie wypowie się w tej kwestii w komentarzach. Jeżeli macie jakieś sprawdzone, rzetelne opinie na temat stosowania akumulatorów litowych w hybrydowych samochodach, na przykład Toyoty czy Lexusa, to bardzo proszę o komentarze. Jako ciekawostkę powiem Wam, że są takie samochody hybrydowe, w których w ogóle nie stosuje się takich kwasowych akumulatorów dodatkowych, pomocniczych. I taką marką jest na przykład Kia. W hybrydowych Kiach jest specjalny mały akumulator litowy, który jest zabudowany w tym samym miejscu, gdzie jest zabudowany główny akumulator trakcyjny. Kierowca czy użytkownik pojazdu nie ma nawet dostępu do tego akumulatora i to wszystko naprawdę działa. Szczerze mówiąc, nie słyszałem o tym, żeby akurat w Kiach czy w Hyundaiach były jakieś problemy z uruchamianiem pojazdu. A teraz na zakończenie, jak z tym żyć i nie robić z tego tragedii. Najlepszą formą profilaktyki jest okresowe doładowywanie akumulatora. Jak to robić? Wiecie już dobrze z filmu Lexusa. Ważne jest tylko to, żeby korzystać z markowej automatycznej ładowarki. Co więcej, jeżeli jest to taki zwykły akumulator kwasowy, to można go po prostu podstawić pod prostownik. Dokładnie tak, jak dawniej się ładowało akumulatory z maluchów. Jeżeli to będzie już jednak akumulator wyższej klasy, na przykład AGM, no to tu już niezbędna jest nowoczesna automatyczna ładowarka. Na koniec kilka porad od inżyniera Marcina Ługowskiego, który prowadzi serwis samochodów hybrydowych i elektrycznych i którego poznałem już dosyć dawno, w czasach, kiedy jeszcze współpracowałem z tygodnikiem Motor. Myślę, że przydadzą się wszystkim posiadaczom hybryd, zwłaszcza tych po gwarancji. Zacznijmy od tego, jak zdiagnozować akumulator. Że najlepiej zrobić to w warsztacie, który posiada odpowiedni przyrząd do diagnostyki akumulatorów.
Przede wszystkim trzeba wykonać test takiego akumulatora, test sprawności, test pojemności. I takim urządzeniem uniwersalnym, który większość warsztatów obsługujących ma dostęp, możemy zmierzyć jego pojemność. Tak, najlepiej jest, jeżeli klemy nie mamy obciążone przez samochód i wtedy wykonujemy taki test pomiaru, podpinamy pod klemy urządzenie.
Po pierwsze test wskazuje nam stan naładowania, czyli stan, wartość napięcia, tu jest 12,88 V. Zatwierdzamy to. Tutaj sprawdzamy, jaki mamy akumulator w samochodzie zamontowany. To jest standardowy kwasowy. Wybieramy pojemność tego akumulatora. Tutaj sobie zmieniamy. Temperatura musi być powyżej zera. Test wyszedł, że akumulator jest dobry. Wynik jest generowany, drukowany. I akumulator tutaj mamy o stanie technicznym 86%, stan ładowania jest 100%. No, akumulator był ładowany.
Co zrobić, jeśli akumulator nie uruchamia się? Czy mogę podpiąć booster albo podpiąć inny akumulator popularnymi kablami?
Pod ten akumulator możemy podpiąć booster, możemy podpiąć dodatkowe zasilanie, możemy go z innego samochodu podłączyć przewodami. Bez problemu można uruchomić, to nie wpływa. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby nie zrobić zwarcia, dobrze podłączyć klemy.
Czy jeśli wyjeżdżam na dłużej i zostawiam samochód na lotniskowym parkingu na przykład na 2 tygodnie albo w garażu na miesiąc, to czy mogę profilaktycznie zdjąć klemę z akumulatora, żeby samochód nie pożerał z niego prądu?
Tak, przy takim dłuższym pobycie postoju samochodu warto odłączyć ten akumulator, wtedy nie mamy poboru prądu, nie rozładuje nam się ten akumulator sam siebie, jeżeli jest sprawny. Samochód też nie ma to wpływu, oczywiście będziemy musieli po powrocie ustawić zegarek i ewentualnie jakieś w radiu czy rzeczy dodatkowe.
A czy można samodzielnie wymienić akumulator w takiej popularnej hybrydzie? Pytam o takie popularne modele Toyoty Corolli czy inne starsze hybrydy. Chodzi o to, czy po wymianie takiego akumulatora muszę jakoś specjalnie kodować samochód, albo czy podczas wymiany muszę coś robić, żeby podtrzymywać napięcie.
Nie, taki akumulator możemy wymienić bez problemu na nowy, nie trzeba żadnych programowań robić.
I na koniec jedna ważna uwaga. Problemy z uruchamianiem hybrydowych samochodów kojarzą się głównie z Lexusami i Toyotami, ale tak naprawdę mogą dotknąć każdego użytkownika, każdego samochodu hybrydowego czy nawet elektrycznego, który jest wyposażony w taki mały, kwasowy akumulatorek pomocniczy. Mam teraz nadzieję, że już widzicie, jak się sprawy mają. Piszcie proszę w komentarzach, jak sobie radzicie z eksploatacją hybrydowych Toyot i hybrydowych Lexusów. Piszcie, czy mieliście podobne problemy w samochodach hybrydowych albo elektrycznych innych marek. A i pamiętajcie o jednym. Macie hybrydę lub elektryka, wrzućcie sobie booster do bagażnika. Pozdro, cześć i do następnego.